Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z kolejnym haulem zakupowym, ponieważ byliśmy ostatnio w Łodzi i zrobiliśmy małe zakupy. E, także nie przedłużajmy, przechodzę i Wam pokazuję. E, Michał w Croppie, e, nie w Croppie, w Hausie kupił sobie bluzę. E, ciemna bluza z hmm, takimi jasnymi napisami. Ona jest z kapturem i tutaj ma e, kieszenie. Także naprawdę fajna ta bluza jest taka, wiecie, milusia, ciepła. I cena tej bluzy, i to jest rozmiar X L, i cena tej bluzy, słuchajcie, przed przeceną kosztowała sto dwadzieścia dziewięć złotych, a Michał zapłacił za nią trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także niecałe czterdzieści złotych. A naprawdę cena jest super, jak za taką bluzę. E, co tu jeszcze mam? Aha, oczywiście w C and A-u <laughs> musiałam sobie coś kupić. E, bardzo lubię ten sklep, naprawdę. Kupiłam, ale nie kupiłam nic, nic dużo, tylko po prostu jedną bluzkę. Bluzka jest taka e, czarna z białymi napisami i ona jest, słuchajcie, rozmiar M. Wzięłam sobie M-kę, ponieważ lubię bluzki luźne i, e, i cena tej bluzki jest e, całe czternaście dziewięćdziesiąt, przecena z dziewiętnastu dziewięćdziesięciu, także myślę, że może, słuchajcie, nie, nie, nie jest taka duża ta przecena, ale bluzka jest dosyć fajna. E, co jeszcze? Aha, w Croppie kupiłam sobie też bluzkę, jeszcze jedną, białą, z takimi czarnymi napisami. Rękawy ma troszeczkę już inne. E, tu ma takie z przodu napisy i z tyłu na plecach też ma napis. I muszę Wam powiedzieć, że to jest rozmiar X S. E, chciałam wziąć sobie rozmiar większy, S albo M nawet. Wcześniej wzięłam sobie M, słuchajcie, do przymiarki, ale okazało się, że jest naprawdę bardzo luźna na mnie. I słuchajcie, X S też jest na mnie luźna. E, także, jak to się mówi, rozmiar rozmiarowi się nie równa, także trzeba mierzyć. I cena tej bluzki, słuchajcie, jest dziewiętnaście, Boże, co ja mówię, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także niecałe dziesięć złotych z dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu. To chciałam <laughs> powiedzieć. No się przejęzyczyłam trochę. E, następnie w Croppie kupiłam sobie rurki, e, z wysokim stanem. Już Wam pokazuję, jak wyglądają. One wyglądają tak. E, są jasne oczywiście. I, e, to są rurki i one mają taki materiał, e, jeans, to jest, ale bardziej taki, słuchajcie, rozciągliwy, także fajnie się dopasowuje do mojej sylwet-, sylwetki. Ja bardzo lubię takie spodnie i cena, słuchajcie, tych spodni jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i przecena była z pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także cena myślę, że też jest spoko, jak na takie spodnie.
Aha, byliśmy jeszcze w Pepco oczywiście, musiałam pójść i kupiłam małemu parę rzeczy. Już Wam pokazuję jakie. Pierwszą rzeczą kupiliśmy mu taką bluzę i to jest rozmiar, słuchajcie, osiemdziesiąt sześć, czyli na dwanaście osiemnaście miesięcy. Ale no, ma dużo rzeczy ogólnie z Pepco i ogólnie ma dużo ciuchów i stwierdziłam, że wezmę mu troszeczkę większy. Będzie miał, słuchajcie, na jesień, takie wiecie, październik, listopad, na takie chłodniejsze dni. Także to weszła nowa kolekcja do Pepco i cena tej bluzy, słuchajcie, jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także też jest dosyć spoko cena. Następnie kupiłam mu też bluzkę i cena tej bluzki jest siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest bluzka już taka, wiecie, cieńsza troszeczkę, nie jest taka ocieplana jak ta tutaj, co Wam pokazywałam przed chwilą, ale też jest fajna. Następnie taką bluzkę mu kupiłam i to też jest rozmiar osiemdziesiąt sześć i cena tej bluzki jest pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale naprawdę muszę Wam powiedzieć, że w Pepco są naprawdę fajne ciuchy i jakościowo też są dobre, także e, i tutaj kupiłam mu takie spodnie. Cena tych spodni jest, już Wam mówię, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także cena też jest bardzo fajna. I w Zarze kupiłam małą mu kurtkę, e, już taką na zimę, jesień, zima. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę rozmiar był ostatni, bo ja kupiłam mu na dwanaście osiemnaście miesięcy i ona tutaj, słuchajcie, z motywem myszki Miki, tutaj z przodu i z tyłu też, a my bardzo lubimy myszkę Miki, także nie mogłam się oprzeć. Taka kurtka bardziej baseballowa. I cena tej kurtki jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, także niecała stówka bez dziesięciu groszy. Także cena też myślę, że nie jest taka zła. Wcale nie jest aż tak bardzo dużo za tą kurtkę, a muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę fajna i mój mały, słuchaj, wczoraj jak mu przymierzyłam, to naprawdę wyglądał słodko w tej kurtce. No ale zobaczcie, myszka Miki, po prostu, no, ja uwielbiam myszkę Miki, także <laughs> musiałam mu kupić. E, I jeszcze teściowa kupiłam mu ostatnio body. Zakupiłam mu je w Biedronce i muszę Wam powiedzieć, że w Biedronce też mają dosyć fajne rzeczy i któreś, któreś z kolei już mam bodziaki z Biedronki. Jedno są takie, rozmiar to jest osiemdziesiąt. Następne ma takie, takie same, tylko po prostu w innym kolorze. I jeszcze zobaczcie na te, jakie słodkie. No po prostu słodziaki. E, jeszcze ma takie same, tylko w rozmiarze większym i muszę Wam powiedzieć, że e, to są właśnie akurat rozmiar osiemdziesiąt, ale dla małego są jeszcze za duże, tylko że tam chyba są, naprawdę numeracja jest troszeczkę powiększona, e, ponieważ myślę, że to jest rozmiar bardziej osiemdziesiąt sześć jak osiemdziesiąt, a rozmiar osiemdziesiąt sześć jak dziewięćdziesiąt dwa. Założę mi zimą albo, nie wiem, po nowym roku.
Już mniejsza o to. No i co? Naszych zakupów to wszystko. Także jeżeli Wam się filmik spodobał, to oczywiście pozostawiajcie łapki do góry, które bardzo motywują do dalszego, do dalszego nagrywania. Subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Buziaki i do zobaczenia. Pa!